Najdroższe rzeczy to te, których podaż jest ograniczona. Dlatego tak bardzo cenimy sobie złoto, kamienie szlachetne, inteligentnych ludzi, czy właśnie grunt, szczególnie w takich miejscach jak Hawaje, gdzie no, Hawaje raczej się już nie powiększą, raczej tylko się zmniejszą, więc ten grunt jest naprawdę, można powiedzieć, właśnie na wagę złota. I właśnie tutaj wchodzi główny bohater dzisiejszego filmu, czyli firma Kaanapali Land, która ma ogromne portfolio gruntów na Hawajach i myślę, że rozpoczęła ona właśnie proces realizowania wartości całego tego portfolio. Jeszcze 20 lat temu KANP było największą firmą zajmującą się produkcją cukru na Hawajach, ale na przestrzeni lat zmieniła się, przeszła przez małą restrukturyzację, która zakończyła się tym, że teraz właśnie ma po prostu bardzo duże portfolio gruntów, z czego duża część jest jeszcze niezagospodarowana, ale mają też takie, gdzie na przykład są plantacje kawy czy inne tego rodzaju takie przestrzenie użytkowe. Natomiast szkopuł w tym, że firma wyceniona jest obecnie na 59 milionów dolarów, do czego ma jeszcze 23 z kawałkiem milionów gotówki, więc tak de facto no to rynek wycenia samo to portfolio na około 35 milionów. No to jest dość mało, szczególnie biorąc pod uwagę sam potencjał rozwoju. Warto jednak wspomnieć, że w zeszłym roku część tego portfolio zostało pochłonięte przez pożary, natomiast no nie wpłynęło to jakoś bardzo mocno na działalność czy na sytuację finansową spółki, ale o tym jeszcze za chwilę. Natomiast to, co moim zdaniem zapoczątkowało proces właśnie realizacji wartości wszystkich tych gruntów, jest to, że niedawno firma sprzedała 400 akrów, a przypominam, całkowicie ma 4000, czyli sprzedała 10% swojego portfolio, samego czego dostanie 50 milionów dolarów zapłaty. Samo to już pokazuje, jak dużo potencjalnie mogą te grunty być warte. Natomiast, tak jak mówię, duża część z nich jest jeszcze niezagospodarowana, ale jednocześnie część już przynosi zyski. Głównie to są właśnie plantacje kawy, no raczej takie rzeczy typowe właśnie dla klimatu hawajskiego. Warto też wspomnieć o tym, co jest w interesie ludzi, którzy tą firmą zarządzają, którzy mają wpływ na decyzje. I tutaj też wygląda to całkiem obiecująco, dlatego że 82% wszystkich akcji KANP jest własnością firmy z Chicago zajmującej się właśnie nieruchomościami, JMB Realty Corporation, coś takiego. Ale oczywiście w ich interesie jest to, żeby w pewnym momencie najpewniej to sprzedać albo w taki sposób zagospodarować te tereny, żeby zarobić tego jak najwięcej. Więc jeżeli oni będą zarabiać, a będą zarabiać wtedy, kiedy cena akcji będzie szła do góry, no to tak samo będziemy my zarabiać. I warto wspomnieć, że w 2015-16 roku był już taki proces, gdzie chcieli sprzedać tę firmę, no i wtedy wyceniono ją na 64 miliony dolarów, z czego no teraz to jest te 32 miliony. Znaczy jeżeli chodzi o to portfolio, że zostało wycenione na 64 miliony, no i było to prawie 10 lat temu, a ceny tego gruntu tylko wtedy poszły do góry. Dlatego spodziewam się, że na przestrzeni najbliższych, no myślę maksymalnie kilku lat, bo to też nie jest takie proste, myślę, że to kilka lat może zająć. Dalej mówimy tutaj o wzroście wyceny rzędu 100% i to zakładając sprzedaż firmy jako całości, a nie częściami, tak jak na razie to postępuje. Bo kiedy sprzedajesz całość, no to wiadomo, że trochę tam wyjdzie taniej temu kupcowi. Dlatego biorąc to wszystko pod uwagę, że mamy bardzo rzadkie aktywo, jakim jest grunt na Hawajach, tego już raczej nigdy nie przybędzie. Do tego mamy głównego akcjonariusza, któremu na rękę jest, żeby cena akcji rosła, chce sprzedać tą firmę. Sam no nie brakuje tam jakichś takich oczywistych czerwonych flag, jeżeli chodzi o zarządzanie tą firmą. Do tego możemy zarobić jeszcze na tym, że firma jest w trakcie postępowania z firmą ubezpieczeniową, która zaczęła już im wypłacać, już tam wypłacili milion odszkodowania za właśnie te pożary, więc to też będzie postępować, tam też jeszcze myślę parę milionów wpadnie, jest to też wiadomo plus dla spółki. I biorąc te wszystkie wiatry, które pchają statek właśnie KANP do przodu, myślę, że ten statek dopłynie do portu fuzji z inną firmą, całkowitej sprzedaży tego biznesu, dlatego też prawdopodobnie otworzę właśnie pozycję na tą firmę. Bardzo również bym się cieszył, gdybyś Ty otworzył pozycję na ten kanał, zostawiając suba na kanale, dlatego że widzimy się już w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.